Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Hoopa Box. O, uderzyłem. Uderzyłem lampę. Hoopa Box. Yy, Hoopa V-Box. Nic ciekawego więcej nie potrafię powiedzieć o tym produkcie. Widzę dwa Fusion Strike'i, dwie Fusion... Nie, Fusion Strike, tak? Fusion Strike? Paczki? Wow, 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 wow. O, nie posprzątałem znaczników blisterowych. <laughs> Już wiecie, co było poprzednio. Ach. No, Hoopa, chodź. Dobra. Co my tu mamy? Mamy chyba jeszcze Evolving Skies i Vivida. Tak, wy-, tak prezentuje się nasz duży Hoopa. On jest do zdobycia w wersji Full Art jako Fusion Strike w zestawie. Jakoś tak tutaj dziwnie jest wycięte u góry. Nie wiem, czy widzicie, jak się światło odbija. Po prostu tępym nożem go zjechali. No, oczywiście skrzywy. Ale to Pokemony, to nic dziwnego. I tak, mamy dwa Fusion Strike'i, racja, tu jest kodzik. Plus Evolving Skies plus Vivid Voltage. No to sobie Vividem otworzymy. I zobaczymy, czy trafimy coś więcej niż w tych poprzednich boksach z Eevee ewolucjami, bo no nie ukrywam, że tam było tak sobie. Tak sobie było. A tutaj, zobaczymy, jak będzie tutaj. Kod po poprawnej stronie, to już jest dobry znak. Karta ma tył, ta ma inny kolor, ale to jest karta energii, to to się nie liczy. Pamiętacie, nie? Była taka sytuacja, że karty z innym odcieniem pleców jakimś cudem były zawsze fałkami albo czymś lepszym. Dobra, tutaj nic nie ma ciekawego. Lycanroc, widzieliśmy te karty już milion razy. Dalej, Fusion Strike, to teraz wchodzimy w, w nowsze nowości. Fusion Strike jest wciąż pełno w sklepach. Naprawdę. O, widzę jakaś fałeczka. Naprawdę nie brakuje już towaru Pokémon. Ciekawe, jak to będzie w przypadku Brilliant Stars, ale ja u siebie widzę, że naprawdę tego towaru jest mnóstwo. Ludzie i tak już po, pokupili, pozamawiali w różnych miejscach. Więc nie powinno być problemu nawet po premierze. Genesect to jest dobra fałka. Słyszałem, że jest bardzo grywalna. dwieście dziesięć bije jak ten, jak Zacian, ale jednocześnie ma ability trochę fajniejsze. No dobra, no to box nie jest stracony. To dobrze wiedzieć. Tu się coś z tą paczką wydarzyło, nie wiem, czy widzicie. Coś kliknąłem na aparacie. Tutaj nie wiem, czy widzicie, jakoś tak się krzywo paczka zrobiła. Mam nadzieję, że nie uszkodziło to kart. Już nie chcę drugiej Karen. Evolving Skies nie ma Karen, tam jest, nie wiem, jaka tam waifu jest. Yy, dobra, tu mamy to. Raz, dwa, cztery. I zobaczmy. Oj, oj, Kacze Raihan. Avalugg. Avalugg jest yy, ten. W nowej grze Pokémon Legend Arceus jest inny Avalugg.
I Kyurem Holo. To tak sobie. Dużo jest chyba holo w Evolving Skies, tak mi się wydaje. Mam wrażenie, że nawet na sklepie mam wystawionych ich bardzo, bardzo, bardzo dużo tych holosów. Część nawet zeszła. Był problem jakiegoś, jakiś czas temu z Evolving Skies. Ale dowiedziałem się, że będzie trzecia, trzecia fala Evolving Skies. Druga fala już powinna być jakoś, jakoś niedługo, wydaje mi się. Ale trzecia fala będzie... I? Ech, kurwa. Trzecia fala będzie pewnie jakoś w drugim kwartale tego roku. No dobra, no to w boksiku... <coughs> w boksiku jedna fałka, jeden, jedna promka. No tak, jak na, jak na cztery paczki to myślę, że nie było źle. Ale z racji, że mamy bardzo krótki filmik, to w sumie myślałem o jakiejś krótkiej pogadance. Pogadanka ma dotyczyć Brilliant Stars. Wydaje mi się, że Brilliant Stars, pomimo tego, że jest bardzo dobrym zestawem, to będzie miał swoje konsekwencje, jeśli chodzi o rynek singli. Jak pewnie zauważyliście, już dużo openingów się pojawiło w internecie. Nawet przed pre-releasami różne sklepy miały, miały box opening, chociaż to trochę dziwne, że kilka tygodni przed pre-releasami już, już są miejsca, gdzie się otwiera całe case'y. To człowiek zadaje pytanie o pochodzenie, ale to może lepiej, lepiej nie wchodźmy w ten temat, bo w styczniu było dużo złodziei, się okazuje. W każdym razie Pokemony mogą mieć niedługo problem z tak zwanym przesytem dobrych kart. Bo w Brilliant Stars naprawdę jest dużo dobrych kart. I otwierając jednego boksa, myślę, że trafimy spokojnie jedną, dwie takie karty, które chcemy. Nie, że są rzadkie, że tam, nie wiem, jakiś tęczowy trener czy coś, tylko po prostu my chcemy. Trainer z Gallery wydaje mi się, że jest takim eksperymentem trochę pokemonowym. Bo mamy główne karty, w których będziemy mieć te trafienia tam prawdopodobnie siedem osiem i potem dojdzie Trainer z Gallery, w którym jak widać póki co średnia z trzy cztery karty. No powiedzmy cztery. Czyli praktycznie mamy dwanaście trafień na boksa. Wiemy, że ogólnie nasze te główne sety strasznie puchną i nawet nie chodzi o puchnięcie ilości kart, ale o trudności w ich zdobywaniu. Większość kart, które musimy trafić, to są no przynajmniej holo, albo już fałki, albo zaraz V-Maxy, V-Stary i tak dalej. Potem mamy full artów. Kończymy, nie wiem, powiedzmy Vivid Voltage, trenerzy się kończyli gdzieś sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. A potem mamy full art trenerów i potem zaraz są sekrety. I mamy sto pięćdziesiąt kart, sto sześćdziesiąt kart, które są łatwie, łatwe do zdobycia. Łatwe, no w miarę, nie? No bo jeszcze w środku są V-Stary, V-Maxy. A potem mamy full arty, których jest jeden dwa na box, sekrety, które są tam zero jeden na box. Średnia, mówię średnia, bez Brilliant Stars, bo Brilliant Stars to strasznie podbija. No i teraz dochodzimy do momentu, w którym Praktycznie te wszystkie karty nie mają znaczenia. Są kompletnie bez sensu. Holo jeszcze. Jak ktoś chce zbierać master sety, to reversy jeszcze są spoko. Ale cała reszta jest kompletnie bezużyteczna. Cieszę się, że robią Trainers Gallery, ale wydaje mi się, że robi, robią to tylko po to, żeby móc wykorzystać reverse slot, bo ten slot jest martwy. W porównaniu do poprzednich boxów ten slot jest kompletnie martwy. W Vivid Voltage jeszcze była szansa na Amazing Rare i może to był ich eksperyment, żeby właśnie tam podokładać. No bo mieli już informacje z Hidden Fates, potem zrobili Vivid Voltage, zaraz potem był Shining Fates, który działał identycznie jak yy, Hidden Fates. No i teraz mamy zwykły, standardowy set, w którym jest bardzo dużo bardzo zarąbistych kart. Nie tylko mamy alt arty w normalnym secie, ale mamy również alt arty w, w tag, yy, w tag gallery? Nie, jejku, zapomniałem. Team Gallery. Trainers Gallery, o właśnie, Trainers Gallery. Mamy full arty tutaj i tutaj. No i tak się zastanawiam, czy za chwilę nie dojdziemy do momentu, w którym tych super fajnych trafień będzie za dużo i one będą bezużyteczne. Już teraz mamy taką sytuację, gdzie bardzo ładne alt arty, na przykład Sandaconda, z racji, że Pokémon nie jest specjalnie popularny, ta karta jest po ile? Po dziesięć euro, piętnaście euro? Jeżeli to byłby główny, duży hit na boxa, piętnaście euro, to to jest słaba karta. Kupujemy trzydzieści sześć paczek, gdzie super fajną karta jest mało warta. No, mam tutaj, mam tutaj lekkiego stracha. Oczywiście nasz y, hit już minął. Znaczy, mi, minęła nasza faza wielkiego hype'u, która była w dwa tysiące dwudziestym, pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku, na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jakoś to tam się uspokoiło w środku roku, wróciło z Evolving Skies. No i jakoś to się tam hula w czasie cele-, Celebration. Celebration wiadomo było szaleństwo, ale Celebration to zupełnie inne zwierzę. Teraz jakby wracamy na tory. Wiemy, że w wakacje ma być jakiś taki set ciekawszy. To chyba, to chyba nawet jest ten Pokémon Go set? To pasuje jedno do drugiego? No właśnie, tak, tak sobie teraz zdałem sprawę. Czy to przypadkiem nie jest ten Pokémon Go set? No to on będzie taki wakacyjny, ale nie obstawiam, żeby on się cieszył wielką popularnością. Gram w Pokémon Go praktycznie codziennie tam po trochu i, i widzę stagnację w tej grze. Widzę, widzę, że nic nowego nie ma po prostu w tej grze. Dosłownie od chyba dwóch lat nie dołożyli kompletnie żadnego nowego feature'a. Nowymi rzeczami są yy, eventy, które wymyślają, które są trosz-, troszeczkę ciekawsze niż były, ale są czasowe i nowe shiny Pokémony. I to jest, i to jest nowy, nowy event. Teraz wyjdzie ten Johto, Johto event, w którym niesamowitą nowością będzie nowa wersja Ho-Oh i Lugii, które będą nie tylko Shadow, ale będą jeszcze tam jakiś Apex, czyli będą czarne. Tak jak y, chyba w Pokémon Colosseum, tak? Colosseum?
Więc widać, że tam pomysłu brakuje im, żeby rozwinąć tą grę. Ludzie już wbijają ten pięćdziesiąty poziom, ja tam jestem daleko od niego, ale nic się ciekawego nie dzieje. Pokémon Legend Arceus jest w pewnym, w pewnym sensie odpowiedzią na to, na ten brak zmian, na tą stagnację, bo ta gra naprawdę jest bardzo fajna. Polecam sobie zagrać albo obejrzeć, jak się gra, bo, bo naprawdę sprawia to dużo frajdy. Ale jeśli chodzi o przełożenie na karciankę, to zaczynam się bać. Zaczynam się bać, że pójdziemy w kierunku jak Magic the Gathering, że będzie bardzo dużo ładnych, specjalnych kart. Nie będą one miały takiego, takiego ładu i składu, bo to, co teraz się mówi, że te sety nie mają ładu i składu, to troszeczkę to jest prawda, ale nie do końca. Evolving Skies jest bardzo fajnym setem. Darkness Ablaze jest zbudowany wokół Eternatusa, więc to też widać wyraźnie. Shining Fates i te pozostałe, nawet Champions Path w pewnym sensie się łapie. Ale teraz, jak po prostu będziemy, tak jak Fusion Strike, tak jak Fusion Strike właśnie. Ten set, jak byłby zbudowany wokół Pokémonów Fusion, to byłoby nawet spoko. Ale w pewnym momencie dorzucili Celebi Alternative Art, dorzucili Espeon V Maxa Alternative Art. Te karty powinny być w innych setach. No nie powinny być tu. Brilliant Stars ma Trainers Gallery, które teoretycznie nie powinno być w tym secie, ale jest nawalone w sumie dlaczego? Fajnie, że mieć dostęp do fajnych kart, tylko żeby te fajne karty miały wartość i obawiam się, że mogą nie mieć. Że te karty z Trainers Gallery, które będą full artami, które będą tymi prostymi yy, charakterami, tak? Character cards, tak to najlepiej nazwać. Aparat mi odmówił posłuszeństwa i gdzieś się zwiesił. Nie wiem, na czym skończyłem swój wywód, ale finalnie chcę powiedzieć, że boję się, że w Pokemonach skończymy jak w niedawnych setach w Magic the Gathering, gdzie każda karta jest specjalną kartą, więc żadna karta nie jest specjalną kartą. Bo gdy wszystko jest specjalne, nic nie jest specjalne. Zostaną te dwie, trzy karty, które są super drogie, powiedzmy jak w Evolving Skies, Umbreon i Rayquaza V Max, a reszta będzie po będzie. Po dziesięć euro, dwanaście euro. Super grube hity. A zwykłe takie fałki jak Genesect, które nawet będą grywalne, będą, nie wiem, po trzy euro. W ogóle już większość fałek to jest po prostu jeden euro albo, albo coś w tym stylu. Już w Celebration ten zestaw podstawowy to pewnie za pięć euro można by kupić cały. Więc to się rozmywa, to się rozmywa straszliwie. No i martwię się trochę o ten kierunek. Dobra, trochę negatywnie skończyliśmy ten odcinek. Myślę, że naprawdę mogę już skończyć swoją gadaninę. Wy się tam trzymajcie. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć.